Najlepszy snajper w Iraku mierzy się z amerykańskim żołnierzem na polu bitwy. Który z nich wygra? Dowiedzmy się z naszego streszczenia filmu The Wall. Wojna w Iraku. Dwóch amerykańskich sierżantów sił specjalnych, Shane Matthews i Allen Isaac, siedzi w zasadzce. Zostali tu wysłani, by znaleźć przestępcę. Chodzi o to, że ktoś zaatakował inżynierów pracujących nad rurociągiem. Wszyscy zginęli wraz ze strażnikami. Dwóch funkcjonariuszy służb bezpieczeństwa zostało wysłanych do pomocy, ale oni również zostali wyeliminowani. Matthews jest snajperem, a Isaac zwiadowcą wojskowym. Przybyli na tę misję kilka godzin temu, ale nie mogą nikogo znaleźć i dyskutują o tym, kto mógł popełnić te zbrodnie. Matthews jest pewien, że działał tu prawdziwy profesjonalista. Wysłał 8 osób do grobu w 30 sekund i uciekł stąd dawno temu. Oznacza to, że nie mają tu już nic do roboty, ale Isaac wierzy, że snajper wciąż jest w pobliżu. Pustynia jest bardzo gorąca. Matthews udaje się do rurociągu, aby zbadać teren i rozkazuje Isaacowi, aby miał oko na częściowo zniszczoną ścianę. Być może właśnie tam ukrywa się wrogi snajper. Zwiadowca wykorzystuje do obserwacji lunetę optyczną zmarłego towarzysza Dina. Matthews uważa to za pech i nie bez powodu. Optyka Dina rzeczywiście jest wadliwa, ale dla Isaaca ta luneta służy jako przypomnienie śmierci jego przyjaciela. Pośród stosu ciał Matthews potwierdza, że wrogi snajper to profesjonalista z najwyższej półki. Sytuacja wydaje się Isaacowi podejrzana i krzyczy do Matthewsa, aby jak najszybciej się stamtąd wydostał. Niestety, jego partner reaguje zbyt późno. Rozlega się strzał. Matthews zostaje ranny. Isaac rusza mu na pomoc. On również staje się celem niewidzialnego wrogiego snajpera. Snajper oddaje 3 precyzyjne strzały. W radio, pojemnik z wodą i kolano Isaaca. Amerykanin chowa się za niskim murkiem, który kiedyś był częścią jakiegoś budynku. Matthews ma poważniejsze obrażenia. Leży na ziemi i nie może się ruszyć. Isaac zakłada opaskę uciskową na ranną nogę i próbuje wezwać przez radio wsparcie, a także oddział do ewakuacji. Jednak antena została uszkodzona przez strzał snajpera. Radio nie działa. Matthews wciąż żyje i chce wyeliminować wroga. Pyta zwiadowcę, gdzie jest wrogi snajper. Isaac nie wykonał jeszcze niezbędnych obliczeń, więc mówi swojemu partnerowi, aby się nie ruszał, aby nie stać się ponownie łatwym celem dla snajpera. Wierci mały otwór w ścianie i umieszcza tam lunetę optyczną, aby zlokalizować wroga. Matthews przestaje odpowiadać na jego pytania. Isaac zdaje sobie sprawę, że jego partner albo stracił przytomność, albo zmarł. Isaac wyjmuje pocisk z rany i ku jemu zaskoczeniu jest to nabój NATO. Oznacza to, że snajper przeszedł szkolenie w siłach sojuszu, ale z jakiegoś powodu zaczął pracować dla wroga. Bandażuje nogę, po czym na chwilę traci przytomność. Kiedy się budzi, słyszy w słuchawce głos radiooperatora. Isaac mówi mu, że są pod ostrzałem. Jego partner jest poważnie ranny i pilnie potrzebują ewakuacji. Radiooperator prosi Isaaca o podanie swojego znaku wywoławczego i współrzędnych, aby mogli wezwać pomoc, a także kodu żądania helikoptera medycznego. Radiooperator wyjaśnia również, że aby dokładnie określić ich lokalizację, muszą wystrzelić flarę sygnałową.
Isaac mówi, że ma pistolet. Radzą mu stanąć wysoko i wystrzelić w powietrze. Nie chce stać się celem dla wrogiego snajpera. Nagle zdaje sobie sprawę, że jego rozmówca mówi po angielsku z akcentem, co oznacza, że nie jest Amerykaninem. Isaac dochodzi do wniosku, że rozmawia z irackim snajperem. Rozmówca to potwierdza. Mówi, że chce lepiej poznać Isaaca i żąda, by ten opowiedział mu o sobie. Jeśli on będzie milczał, snajper grozi, że zrobi wszystko, by Matthews nie był rozpoznawalny nawet dla własnej rodziny i będzie musiał zostać pochowany w zamkniętej trumnie. Isaac oblicza i szkicuje schemat na piasku, próbując określić lokalizację snajpera. Wylicza, że strzelec znajduje się około 1,5 kilometra dalej. Isaac bada najbliższe punkty, w których może znajdywać się snajper i kontynuuje z nim rozmowę. Okazuje się, że snajper był kiedyś zwykłym facetem. Kiedy wojska amerykańskie wkroczyły do jego kraju, zaczął z nimi walczyć i stał się w tym naprawdę dobry. Isaac podchodzi do krawędzi muru i niedaleko niego dostrzega ciało jednego z wyeliminowanych bojowników. Powinna tam być radiostacja, woda i jedzenie, ale bojownik leży na otwartej przestrzeni, a Isaac nie może się tam zapuścić. Iracki snajper zaczyna wypytywać Isaaca o Dina, jego poległego towarzysza. Wie, że Amerykanin cierpi z powodu odwodnienia. Przypomina Isaacowi, że celowo oddał 3 precyzyjne strzały. Jeden w butelkę z wodą, drugi w radio, a ostatni w jego kolano. Snajper jest przekonany, że Amerykanin wkrótce umrze z powodu odwodnienia lub utraty krwi. Zwiadowca przeklina gniewnie. Isaac i snajper kontynuują rozmowę. Amerykanin próbuje dowiedzieć się, jakiej broni używa snajper i ile naboi mu zostało. W końcu snajper daje o sobie znać. Podczas rozmowy Isaac słyszy w tle dźwięk uderzającego metalu i krzyki wron. Dopasowuje te dźwięki do tego, co widzi w lunecie optycznej i zdaje sobie sprawę, że snajper ukrywa się wśród sterty gruzu budowlanego. Stamtąd ma doskonały widok na całą dolinę. Tymczasem snajper ujawnia, że Isaac znajduje się obecnie za ścianą, która kiedyś była częścią zwykłej irackiej szkoły przed przybyciem Amerykanów. Nie uważa się za przestępcę. Z jego punktu widzenia winę za tę wojnę ponoszą Stany Zjednoczone. Po pewnym czasie Isaac zdaje sobie sprawę, że jego przeciwnikiem jest legendarny snajper duch o imieniu Juba. Ludzie nazywają go aniołem śmierci, ponieważ odebrał życie wielu amerykańskim żołnierzom. Juba jest ciekawy, dlaczego Isaac wciąż jest na wojnie. Amerykanin przyznaje, że nie wraca do domu z powodu Dina. Dorastali razem, a jeśli wróci do rodzinnego miasta sam, wszyscy będą go źle traktować, ponieważ nie mógł uratować swojego najlepszego przyjaciela. Juba twierdzi, że kiedy to wszystko się skończy, chciałby pomieszać z twarzą Isaaca. Na przykład odciąłby kawałek skóry lub coś wystrugał. Isaac wścieka się na takie groźby, ale Juba tylko śmieje się w odpowiedzi. Pomimo umiejętności snajperskich Juby, Isaac nie traci nadziei na zidentyfikowanie pozycji wroga i wyeliminowanie go. Aby to zrobić, tworzy przynętę ze swoim ubraniem, hełmem i bronią i podnosi ją na wysokim słupie nad ścianą. Isaac ma nadzieję, że snajper zastrzeli przynętę i się zdradzi, ale strzelec nie jest głupcem. Chichocze tylko z marnych prób odnalezienia go przez Isaaca. W międzyczasie wzmaga się wiatr.
Chmura pyłu sprawia, że widoczność jest bardzo słaba. Isaac wykorzystuje okazję i podchodzi do ciała jednego z bojowników, używając swojej broni jako kuli. Zabiera poległemu żołnierzowi radio i plecak. Przez cały czas snajper ma Isaaca na celowniku, ale wszystkie kule chybiają. Juba nie chce, by jego towarzysz zginął zbyt szybko i łatwo. Wracając za mur, Isaac znajduje w plecaku butelkę wody i łapczywie ją wypija. Znajduje też kilka rozpuszczonych cukierków, zjada je i próbuje nawiązać łączność. Jednak drugie radio również nie działa. Co więcej, gdy Isaac był w pobliżu ciała, zauważył, że kolano zmarłego wojownika również zostało postrzelone. Isaac zdaje sobie sprawę, że żołnierz był na jego pozycji i przegrał z wrogiem. Juba cytuje mu Edgara Allana Poe i Roberta Frosta, ale Isaac ledwo to słyszy. Do rozmowy włącza się trzecia osoba. Ktoś po prostu włącza i wyłącza radio. Na początku Isaac nie rozumie, co się dzieje, ale potem zdaje sobie sprawę, że to Matthews odzyskał przytomność i wysyła mu sygnał. Ranny snajper żyje i słyszy rozmowę swojego zwiadowcy. Isaac mówi swojemu partnerowi, że snajper ukrywa się w stercie gruzu budowlanego. Odwraca uwagę Juby rozmową i zaczyna wypytywać o jego życie. Snajper opowiada, że nauczył się angielskiego za granicą, a następnie wrócił do Bagdadu, by pracować jako nauczyciel. Uczył w tej samej zrujnowanej szkole, w której ukrywa się Amerykanin. Isaac podaje swojemu partnerowi przybliżone współrzędne wroga i jednocześnie odwraca uwagę Juby. Najpierw mówiąc o swoim dowódcy, kapitanie Albright, a następnie o tym, jak nie może trzymać karabinu snajperskiego po śmierci Dina. Matthews używa małego lusterka, aby zobaczyć, gdzie znajduje się jego karabin bez odsłaniania się. Widząc swoją broń, powoli czołga się w jej kierunku. Zamierza dotrzeć do karabinu, zająć pozycję i wyeliminować snajpera. Podczas gdy Isaac odwraca uwagę Juby, Matthews chwyta karabin za pasek. Wiatr i tumany kurzu ukrywają go przed wrogim snajperem, a on jest gotowy do strzału. Isaac prosi partnera o ostrożność. Niestety, zapomina wyłączyć interkom. Juba zdaje sobie sprawę, że Isaac coś knuje. Amerykanin próbuje odwrócić jego uwagę strzałami ze swojej broni, ale Juba dostrzega Matthewsa i oddaje strzał w jego kierunku. Ranny snajper odpowiada ogniem. Strzela losowo, przez co chybia. Snajper kontynuuje ostrzał Matthewsa, podczas gdy ten czołga się w kierunku Isaaca za ścianą. Zaledwie kilka metrów przed dotarciem do ściany, Juba ostatecznie kończy życie Matthewsa. Isaac wpada w szał, krzyczy, że chce wrócić do domu. Juba odpowiada, że mógł odejść dawno temu, ponieważ wojna się skończyła. Następnie ze łzami w oczach Amerykanin wyznaje Jubie, że przypadkowo sam odebrał życie Deanowi. Kiedy połączenie zostaje przerwane, Isaac czołga się do radia. Bierze część zamienną z radia poległego żołnierza, używa jej do naprawy swojego i próbuje wezwać posiłki. Jednak wrogi snajper już korzysta z radia. Podając się za Isaaca, mówi kapitanowi Albrightowi, że wszystko jest w porządku. Snajper zniknął i można wysłać po nich helikopter. Isaac zdaje sobie sprawę ze schematu, którego używa wróg.
Robotnicy przy rurociągu wezwali strażników, strażnicy wezwali snajperów, a snajperzy wezwali helikopter ewakuacyjny. W ten sposób Juba eliminuje swoich wrogów jeden po drugim. Teraz ponownie wzywa wsparcie, a kolejna grupa żołnierzy wkrótce wpadnie w pułapkę. Isaac jest zrozpaczony. Mężczyzna jest zmęczony i stracił dużo krwi. Traci przytomność i budzi się dopiero, gdy zaczynają go dziobać kruki. Niebo wypełnia dźwięk helikopterów. Isaac rozumie, że musi powstrzymać Jubę za wszelką cenę. Amerykanin próbuje sprowokować go do oddania strzału, aby ujawnić jego dokładną pozycję. Przywiązuje linę do kija i używa jej, by przyciągnąć karabin Matthewsa bliżej siebie. Isaac niszczy resztki ściany, za którą się ukrywał przez cały ten czas i krzyczy, że nie boi się śmierci. Celuje w stertę gruzu. Rozlega się seria strzałów, ale wszystkie pociski chybiają. Isaac strzela w odpowiedzi. Przeciwnik przestaje odpowiadać i nie otwiera już ognia. Amerykanin wstaje i patrzy, jak lądują helikoptery ewakuacyjne. Isaac zostaje umieszczony na noszach i wniesiony na pokład. Śmigłowce startują, a rannemu Amerykaninowi natychmiast udzielana jest pomoc medyczna. Rozlega się seria strzałów. Isaac zdaje sobie sprawę, że snajper żyje i celuje w helikopter. Próbuje powiedzieć pozostałym, że wróg ukrywa się w stercie gruzu budowlanego, ale jest już za późno. Juba najpierw zestrzeliwuje pierwszy helikopter, a potem drugi. Oba rozbijają się o ziemię. Baza kontaktuje się z pilotami, ale zamiast nich odpowiada Juba. Udając amerykańskiego żołnierza, po raz kolejny wzywa posiłki. Nikomu nie życzyłbym takich wrogów. Polub i zasubskrybuj nas. Oglądałeś kanał MOVIEKOT. Do zobaczenia później.